Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami lipca oraz sierpnia, jeżeli się nie mylę. Jeżeli chodzi o makijaż, nie musicie panikować, po prostu chciałam trochę poeksperymentować z makijażem. Użyłam cieni, ale bez stresu, nie maluję się tak codziennie. Więc dzisiaj podzielę się z Wami ulubieńcami lipca oraz sierpnia. Zacznę od aplikacji, która mi się bardzo ostatnio spodobała. Jest to aplikacja do słuchania muzyki, nazywa się Tonify. Ja ogólnie nie mogłam znaleźć nigdy takiej apki, która działałaby mi bez internetu, kiedy jestem poza domem, albo po prostu kiedy nie mam internetu. E, więc e, ta apka mm, działa na takiej zasadzie, że wchodzicie na tą aplikację, tę aplikację, e, macie tam dużo e, wyborów, jeżeli chodzi o piosenki. Kiedy znajdziecie sobie już piosenkę, którą lubicie, po prostu ją zapisujecie i te wszystkie piosenki, które macie zapisane, będą w takim oddzielnym, e, oddzielnej sekcji, która nazywa się Songs, czyli piosenki. I tu macie wszystkie piosenki, które sobie zapisaliście. Bardzo fajna aplikacja, moim zdaniem o wiele lepsza niż Spotify albo SoundCloud, bo do tego potrzebujecie internetu. Moim ulubieńcem filmowym jest film The Perfect Man albo Idealny Facet po polsku. Można ten film obejrzeć na Netflix, ja tak właśnie zrobiłam. Jest to film komediowy, gra w nim Hilary Duff, więc ja kiedy od razu zobaczyłam, że ona tam gra, to chciałam go obejrzeć, bo pamiętam, jak byłam mała, to oglądałam z nią dużo filmów i ją uwielbiałam. Więc jest to komedia romantyczna. W tym filmie córka mm, podaje się za takiego tajemniczego faceta, który em, pisze do jej mamy, więc wymyśla ona tajemniczego adoratora e, dla swojej mamy. Ogólnie można się naprawdę pośmiać, kiedy oglądacie ten film. Wątpię, że komuś nie mógłby spodobać ten film, bo jest naprawdę fajny, więc go Wam naprawdę polecam. Teraz przechodzimy do kanału na YouTube. E, wymyśliłam, że będzie to taka nowa kate- kategoria w moich ulubieńcach, bo zauważyłam, że na YouTube jest masa youtuberów, małych bardzo, z małą ilością subskrypcji, którzy nie są zauważeni, a naprawdę mają fajny content, oryginalny i po prostu zasługują na więcej subskrypcji, więc pomyślałam, że w moich ulubieńcach będzie taka kategoria kanał na YouTube, w którym będę polecać parę kanałów. Dzisiaj mam tylko jeden kanał, bo za bardzo tego nie przemyślałam. Przepraszam za światło, które się zmienia, ale słońce chce mnie wkurzyć dzisiaj. No ale jakoś musimy sobie poradzić. Więc dzisiaj polecam Wam kanał, który nazywa się Bez X Pomysłu. Prowadzi go dziewczyna o imieniu Aga. Mieszka ona we Francji. Możecie znaleźć tam parę filmików o Francji, ale są też tam inne filmiki. Filmiki typu jakieś tagi, nie wiem, Get Ready With Me, O O T D, coś takiego. Kanał mi się bardzo podoba i mam nadzieję, że Wam także się spodoba, więc zostawię linka Wam do kanału na dole i pamiętajcie, żeby sprawdzić. Jeżeli chcecie, żebym poleciła Wasz kanał w moich ulubieńcach, to możecie go zostawić na dole w komentarzach. Po prostu zostawić jakiś komentarz w sensie um, sprawdź mój kanał. Jeżeli jakiś kanał mi się spodoba, no to będę polecać go w ulubieńcach. Teraz przechodzimy do muzyki. Pierwszą piosenką jest piosenka Ugly Boy. Ja tę piosenkę usłyszałam w sklepie i od tego momentu już wiedziałam, to będzie piosenka, którą będę słuchać non stop. I tak jest, piosenka Ugly Boy. E, nie do końca mój styl muzyki, ale tę piosenkę naprawdę kocham, więc ją bardzo Wam polecam.
I love my ugly boy, so rough and tough, don't care about anything but me. Yes, I just love him 'cause he's so crazy, just crazy about me.
Yeah.
Ooh, I love my ugly boy, so rough and tough, don't care about anything but me.
Piosenka, kolejna piosenka to piosenka śpiewana przez Gnash, I Hate You, I Love You. Ta piosenka moim zdaniem zostanie moją ulubioną piosenką ever. Po prostu tekst piosenki, głos artysty, to wszystko jest tak idealne, że nie mogę, więc posłuchajcie sobie.
Do you miss me like I miss you? Fucked around and got attached to you. Friends can break your heart too. And I'm always tired, but never of you. If I pulled a U on you, you wouldn't like that shit. I put this real out, but you wouldn't.
Następna piosenka to także piosenka artysty Gnash, ale nazywa się Daydreams i tekst tej piosenki jest fenomenalny. Uwielbiam tekst, uwielbiam piosenkę, uwielbiam wszystko.
I know that I'm the one that you miss, even though I'm not the one that you kiss. Reminisce, reminisce, reminisce. Status present with my senses dismissed. You gave me all these memories.
Ostatnia piosenka to piosenka o nazwie Loveblind i jeżeli mam być z wami szczera, to nigdy nie pomyślałabym, że mi się spodoba, ale jednak się stało i mam obsesję.
Love blind, love blind, love blind. Rose tinted glass, anything you ask. Love is the currency I'm paying in advance. Rose tinted glass, anything you ask. Love is the currency I'm paying.
Dobra, to już by było wszystko na tych ulubieńców. Mam nadzieję, że Wam się spodobali. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę. E, także planuję nagrać taki filmik, e, w którym e, reaguję na moje pierwsze filmiki. E, pewnie dla mnie to będzie straszne, ale dla Was to może być fajne do oglądania. Więc um, jeżeli chcecie taki filmik, bo planuję taki nagrać, to dajcie kciuka w górę, wtedy będę wiedzieć, żeby taki nagrać na pewno. Wszyscy ulubieńcy, tak jak zawsze, są w opisie i to wszystko na dzisiaj, więc będę widzieć się z Wami w następnym filmiku. Pa, pa!